Witajcie w kolejnym filmiku. Po tytule już wiecie, o co w tym filmiku chodzi, to ja wam zawsze powiem, ale y, dawno nie nagrałam niczego. Ostatnio był teledysk Impossible. Y, oczywiście serdecznie na niego zapraszam. W sumie już od jakiegoś miesiąca jestem w trakcie robienia drugiej części. Już w sumie, już w sumie tylko mi zostało dodać tekst, ale strasznie mi się nie chce, jeszcze trochę mam rzeczy do zrobienia, ale ja mam nadzieję, że niedługo to wstawię. Y, no i tak, y, jak po tytule widzicie, filmik polega na tym, jak wyglądać jak V I P, bez vipa. Oczywiście takie jest moje zdanie, że te osoby po prostu wyglądają, jakby miały vipa w miarę, ogólnie wyglądają bardzo ładnie. Wiem, że takich filmików jest bardzo dużo na YouTubie, jednak żaden mi nie przypadł do gustu. Postanowiłam, że ja muszę nagrać swoją wersję, więc w sumie przejdźmy już do robienia. Najpierw trzeba twarz. Ale nie patrzcie na wygląd tego konta, ponieważ no, jest tak jak jest. W sumie wcześniej też taki mi się całkiem podoba, jednak jest on taki, jaki mojej siostrze się podoba, ponieważ jest to yy, konto mojej siostry, nie moje. I teraz tak. Pierwsze co robimy, to zmieniamy swoją cerę. No i oczywiście w tej... To jest bodajże ta. Pewnie tak. No tak, ta, to jest ta. Tylko że ta u mnie jest bardziej zasyfiona, a ta tutaj jeszcze nie. <laughs> Jeszcze. Yy, kolejny, kolejną część, którą robimy, są to usta. Są to właśnie te usta. Takie same jak tutaj. No i teraz kolejną częścią, jaką robimy, jest to makijaż. Jak widzicie, moja siostra tutaj ma już taki sam makijaż jak ja praktycznie, ale jest to jeden malutki problem, ponieważ to jest ciałowe, ale i tak nie będę jej tego kupywać. A ten makijaż jest tutaj za... Yy, nie, jeszcze nie. O, za... Gdzie to jest? Ja to chyba... Aha, tu jest. Jest to Star Coins. Jest on bardzo tani, po prostu robimy go tak, że tutaj kącik robimy w kolorze skóry, żeby go nie było widać. Taki w miarę podobny do koloru skóry, żeby był w miarę zamaskowany, żeby nie było go widać. Maskujemy niedoskonałości i, i tutaj mamy taki czarny makijaż. Ok. Kolejną częścią, jaką jest, ten nos akurat już jest dowolny. Ja mam taki nos, a moja siostra ma taki nos, już nie będę w ogóle tutaj zmieniać. To po prostu zależy od waszego gustu, jaki chcecie, taki macie. No i tak, oczy, jak widzicie, moja siostra ma trochę inne niż ja. Ja po prostu zostawiłam te oczy z tego, co miałam. Jednak wy możecie mieć te oczy. Ale jak tak na to patrzę z, to, z tej perspektywy, to te oczy to nie, nie, nie za bardzo ładnie wyglądają. No i w tym celu jakoś możecie je, wiecie, przemienić ich kolor. Będzie wyglądał po prostu ładniej. Na przykład na taki. Myślę, że tak by to fajnie wyglądało. Tylko po prostu, jak widzicie, moja siostra nie ma za bardzo pieniędzy yy, na takie rzeczy, ale yy, tak wygląda właśnie twarz, którą bym zrobiła. Kolejną częścią jest to, tutaj mogę wejść na moje konto, żeby kupić sobie takie piegi. Takie, wiecie, takie, taką wysypkę jakby, taki piasek czy coś w tym stylu, ponieważ jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda z daleka, a bez tego wygląda to niestety trochę gorzej, ponieważ wygląda to wtedy właśnie... Czekajcie. No jest. O, wygląda to tak. Też jest ładnie, ale myślę, że te piegi to jest takie dopełnienie i wygląda to ładnie, ale oczywiście to zależy już od waszego gustu. No i ten look nie wyglądałby już tak ładnie, gdyby nie te rzęsy, które przed chwilą zdjęłam. No bo patrzcie, to trochę kiepsko wygląda, ale kiedy wejdziemy w akcesoria i oczywiście musicie te rzęsy mieć, ale one nie są chyba aż takie bardzo drogie. Jak to wygląda z tymi rzęsami zaczepionymi, a jak bez nich. Oczywiście jak kogoś nie są te piegi, to myślę, burza idzie, bo po prostu są podobne do superstarów. I yy, tak.
No i około ten look kosztuje tysiąc sześćset, ale pamiętajcie, że te kolczyki tutaj nie są aż tak bardzo potrzebne. Te kolczyki tutaj, jak już Wam wspominałam, te włosy są unikatowe, to yy, nie ma tych włosów, ale takie blondzie też jak patrzę, to teraz są ładne, tylko te czarne, wiecie, to były bardzo fajne. Yy, no i tak, ten tylko kosztuje dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, oczywiście można zmienić wszystko, co chcecie. A, te kliki kosztują dwieście siedemdziesiąt pięć Star Coins, kabelki tyle samo, no i te właśnie te sztuczne rzęsy kosztują trzysta Star Coins. Jednak, jeżeli mi udowodnicie, że nie macie tych właśnie rzęs, to ja mogę je Wam dać w prezencie, ponieważ mam ich parę par. Parę par. Tak, yy, i po prostu możecie się zgłaszać w komentarzu, to ja bardzo chętnie Wam te rzęsy, co tutaj Wam mówię za trzysta Star Coins, oddam, tylko po prostu daję osobom, y, które mają level chociażby piętnasty, ponieważ no żebym wiedziała, że ja te rzęsy daję komuś, kto jednak gra. Dlatego zgłaszajcie się w komentarzach, kto chce takie rzęsy yy, do właśnie looku, żeby... Dobrze, myślę, że to by było na tyle w tym filmiku. Yy, Jeżeli Wam się przydał czy coś, to zostawcie łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, napisać jakiś komentarz, a i pamiętajcie o tym rozdaniu, ponieważ yy, bardzo bym chciała rozdać parę tych. Już Wam w sumie powiem, ile mogę tego rozdać. I za chwilę będę schodzić, bo burza idzie. A więc mam Wam do rozdania trzy takie właśnie rzęsy i jeszcze mam dużo takich, wiecie, o tych takich. Także rozdanie się odbędzie już niedługo. Więc pa!